Hej, hej, cześć i czołem, tu JohnnyBGunman. Zapraszam na kolejny odcinek Asasyna czwartego.
So that's the idea then.
Nasz bohater realizuje teraz zadania na morzu.
Free what men we can, then find a fast ship to flee in.
Podobnie jak robi to Adewale z DLC Freedom Cry.
Aye, there's a brig in this creek. I'll make my way to it.
Musimy zlikwidować, jak widzieliście, trzech przeciwników za rogu. No i uwolnić 18 niewolników. Pozostał do likwidacji ostatni żołnierz hiszpański. No i to się udaje. No i trzeba uwolnić 23 piratów. Robimy rozpoznanie najpierw. Nie dam rady już z tym bohaterem. No, ja nie chcę, żeby on wyskakiwał, ja chcę, żeby on biegł, a on skacze. No. Ten drugi hiszpański żołnierz odszedł. Muszę uważać, żeby znowu przez przypadek nie wyskoczyć na tą skrzynię. Mimo woli przywołamy sobie tego hiszpańskiego żołnierza. No dobrze, dobrze się udało. I teraz gdzie mamy tych niewolników? Wołam jednego, a odwraca się dwóch. Adewale, przepraszam, Edward, musisz sobie poradzić. Walczymy w sumie z trzema hiszpańskimi żołnierzami. No ale bomba dymna nam wszystko ułatwi.
Tak jest, bardzo dobrze. Oczywiście sprawdzamy kieszenie. Zawsze się możemy troszeczkę wzbogacić. Coś na tych groszach, jakie mają ci hiszpańscy żołnierze. Ale jak to mówią, grosik do grosika i się zawsze coś uzbiera. No i to są wszyscy. Jeszcze tu jeden żołnierz. Kopniak i prawda, wyskoczył do wody.
There's a catch to this favor. You're sailing with me. I'd follow you to hell for this, mate.
Dobrze, to ilu się udało uwolnić? 9? Tylu ich tam było? Wydaje mi się, że nie. Dobra, ale to nieważne. Program sam to liczy, czy komputer. I mamy kolejny okręt z niewolnikami. Teraz nie ma co się ukrywać. Walczymy ze wszystkimi, którzy się tylko nadarzą i trafią nam pod nóż, czy pod szablę. No i co, to by było już wszystko? Tak, to by byli już wszyscy chyba. Chyba że jeszcze ktoś z przodu został. Ale nie dostrzegam. A jest tam jeszcze jeden. Nawet dwóch. No, super się ustawili. Przygotuję nóż. Jest. Bardzo ładnie. I kolejni uwolnieni niewolnicy.
Come on, lad. If we're to drown today, it won't be here.
Przyjdziemy sobie do tego okrętu. Skoczymy. No, ale co się dzieje? Okręt się oddala. Już załapiemy się? O, niestety, ale nie. Nie wiem, czy on się cofa, czy mi się wydaje, że się cofa ten okręt.
Para partir, casi tenemos encima la tormenta. ¿Y qué pasa con los prisioneros? Que se ahoguen. Mejor ellos que nosotros.
Trzeba zacząć od tyłu.
¡Alto! ¡Escaparás tan fácilmente! ¡Vuelve aquí, perro sarnoso! ¡Eh! ¿Intentas pasarte de listo? No creas que nos despistarás. ¡Vuelve aquí, perro sarnoso!
Czyli tu mamy dwóch. Tu jeden stoi. No, będzie trzeba to jakoś rozegrać.
¡Eh! ¡Tú! Veamos tus tripas.
Nie lubię tych grubasów, bo naprawdę są niebezpieczni. Ale bomba dymna zawsze ułatwi zadanie. Dobrze, super. I zbiega się jeszcze dwóch. Ale co się stało? Oni się rozmyślili i nie zareagowali w ogóle na to, co się tu stało. I słynny skok Adewale'a z tyłu. Przepraszam, Edwarda Kenwaya. Ciągle mi się mylą ci bohaterowie. Ale to jest przecież Edward Kenway. I możemy kolejnych niewolników uwalniać.
There's a brig nearby just waiting for us to take her.
Dobrze, ten okręt sobie już zostawimy. Nie będziemy marnowali sił i na darmo walczyli. Musimy przecież uwalniać niewolników. To jest w tej chwili najważniejsze. O kurczę, Edward spadł. No niestety, trzeba się jeszcze raz wdrapać. I tak, mamy przed sobą dwóch.
Zostało jeszcze 4 niewolników do uwolnienia. Myślę, że to pójdzie szybko i sprawnie. Tylko trzeba będzie się tu rozejrzeć. Dużo tych hiszpańskich żołnierzy. I już go nie ma.
¡Quieto! ¿De verdad vas a intentar escapar de nosotros? ¿Qué intentas esconderte? ¡Vuelve aquí!
Dobrze, i możemy już uwalniać niewolników. Wyczyściliśmy sobie teren.
Voy a ir a lo más alto. Esto es una locura. Cálmate, no pasará nada. En unos minutos partiremos.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Super. Bardzo dobrze. Nie ma co robić szumu i hałasu. Tu się Edward zaczai na jeszcze jednego hiszpańskiego żołnierza. No, tu się niestety nie udało spokojnie. Trzeba będzie walczyć. Super sobie poradził Edward Kenway.
¡Hacerte, pirata! ¿Me entiendes? ¡No te muevas!
Czyli zostało jeszcze dwóch. Ale oni się super ustawili tyłem, także nie ma problemu. Tak jest. Sztylecikami ich załatwiamy. No i po robocie. Możemy już uwolnić pozostałych niewolników. No i sprawa jest załatwiona i zadanie również zrealizowane.
Going topside. Be ready.
Czyli na pokład i teraz chyba w morze, tak mi się wydaje. A, trzeba jeszcze kapitana zabić. Ale jak go zabić? Super, czyli przejmujemy okręt. Tak przypuszczam. Tak jest, przejmujemy okręt i w morze.
Lay aboard, lads!
Save your singing for Davy Jones, you jaggerbats. It's a hard wind coming.
The man speaks true. You lot weigh anchor. As for the rest, half on the foremast and half at the main. Let's outrun this hurricane. Keep watch on those galleons. See they don't give us trouble.
They won't. Far too slow for this weather.
Incoming fire!
Czyli teraz wymykamy się flocie.
Bark any orders you think wise, mate. We're up against it here.
These men know their place. They'll see us home. Look out, man!
I see it. Incoming fire!
Take some damage here! Careful, Captain! She fires many volleys!
Brace yourself!
Oj, podąża ogromna fala.
Right!
Trzeba się przygotować. Dobrze, nic się nie stało. Nawet dobrze, że ta duża fala przeszła, bo widzę, nie wiem, czy ona zniszczyła te wrogie okręty, czy one zgubiły mnie. W każdym razie znikły. To jest najważniejsze.
Steer clear of that thing!
Water spout, man! Stay wide!
Ojej, ciuniu, pojawiły się jeszcze trąby powietrzne. Staram się skręcić w lewo, a naprawdę mnie ta trąba powietrzna niesamowicie ściąga.
Looking good.
No i znalazłem się niemal w obrębie na skraju działania tej trąby powietrznej. Kolejna trąba. Staram się skręcać w lewo, aby je omijać, ale jest to naprawdę trudne.
Massive swell rolling in starboard. Water spout, sir!
No i kolejna fala. Już przeżyjemy? Tak jest. Załoga się przygotowała, okręt się przygotował też do uderzenia tej fali. Widzę, że w pobliżu znajdują się już jakieś fragmenty Animusa, nieodkryte lokacje. Przed chwileczką była jeszcze jakaś skrzynia, ale powiedzmy, że dotrzemy najpierw do tego wyznaczonego punktu i później zajmiemy się zbieraniem tych wszystkich elementów. No, zostało jeszcze 200 metrów. No i już wszystko zakończyło się szczęśliwie dla Edwarda Kenwaya.
By God, we pulled this one straight from the teeth of Neptune. I'm Edward. Much thanks for your aid back there.
Adewale.
No i mamy Adewale'a. Proszę, spotkanie dwóch głównych bohaterów
Ever been to Nassau, Adewale?
serii Assassin IV.
Not yet.
By God, she took some knocks, didn't she?
I think I'll keep her. All hands aft, lads! We're taking this one home!
Mamy podsumowanie misji. No proszę, 100%, co za cudo. Już dawno się to nie przydarzyło. No i co? Tak rozpoczynają się nowe epizody Edwarda Kenwaya.
I've made my choice, Admiral. Calling her the Jackdaw.
Tym razem wszystko będzie toczyło się na morzu.
Sly bird I loved as a child back in Swansea.
A dark little creature, no?
Did it rub you wrong when I took this brig as mine own?
It was the sort of rub I have learned to endure, sailing among faces of such fairness.
It's true. Most of these men wouldn't accept you as a captain. So what fair role would complement such unfairness?
I'll be your quartermaster, nothing less.
All right. And as quartermaster, have you any immediate counsel for the captain?
To jest historyczny moment. Adewale zostaje kwatermistrzem u asasynów.
A single mast will do us good Nassau. Water for drinking, hunting for food and repairs.
Well reasoned, sir. Hunting, it shall be. We'll find a decent place to drop anchor. Spied a few items in the hold earlier. Powder and a few pistols. Think I'll fashion a second holster if I can.
<laughs> It's a good start.
Czyli cała historia
One you can lock.
Could we talk a moment about the condition of the ship?
teraz
What's it?
I had a walk about the gun deck this morning.
Adewale'a oraz Edwarda Kenwaya będzie toczyła się na tym morzu.
I couldn't stand for what I saw. A clutter of linstocks smooth like timber, and one with a slow match still burning.
Do Adewale'a powrócimy po 15 latach od tych wydarzeń, które tu dzisiaj widzimy.
Christ.
And just nearby, two barrels of gunpowder, closer than man and wife, fit to explode at the touch of a spark.
We'll stow ours good and proper.
As for the cannons, they might as well be tossed.
Powoli zbliżamy się do końca tego odcinka.
Clogs touch those scraped, corrosion on the bodies, barrels naked as knives, and so rotten, use them for knitting yarn.
Żegnam Was, na razie, cześć i czołem. A Adewale rusza z Edwardem Kenwayem w poszukiwaniu przygód na tym morzu.
The ship We need good equipment kept in fine condition.
Na razie, cześć i czołem.
But we cannot win every battle with sneers and shouts. So worry about your own armament when it suits you. But don't forget about your jackdaw as well.
No, indeed. We'll make it a point to keep this ship and its crew in fine condition.